Chevrolet Corvette C1. Pierwsza generacja Corvetty zadebiutowała w 1953 roku. Corvette C1 wyróżniała się wyjątkowym designem, elegancką sylwetką i sportowymi detalami. Na początku C1 miała silnik rzędowy sześciocylindrowy o pojemności 3,9 litra i mocy 150 koni mechanicznych. Później moc zwiększono do 195 koni mechanicznych. W roku 1956 C1 przeszła lifting, pojawił się silnik V8 o mocy 265 koni mechanicznych. Rok później moc ta została zwiększona do 283 koni mechanicznych. W roku 1958 Corvette C1 przeszła kolejny lifting. W latach 1958-1960 oferowany był ten sam silnik V8 w różnych wariantach mocy od 230 do 315 koni mechanicznych. W 1962 roku zaprezentowany nowy silnik o pojemności 5,4 litra V8 o mocy 360 koni mechanicznych. Pierwotnie Chevrolet planował wyprodukować tylko 300 sztuk Corvette C1 na wprowadzenie Corvetty na rynek. Jednak ogromne zainteresowanie spowodowało, że produkcję zwiększono do 300 sztuk dziennie. Ten sportowy roadster był pierwszym samochodem, którego konstrukcja opierała się na karoserii wykonanej z włókna szklanego, co znacznie ograniczyło masę pojazdu i zniosło ostateczny problem korozji. Produkcja pierwszej Corvetty trwała od 1953 do 1962 roku, a w tym czasie powstało niewiele ponad 10 tysięcy egzemplarzy. Nazwa modelu Corvette pochodzi od nazwy małych i szybkich okrętów marynarki wojennej, znanych jako korwety, czyli corvettes w języku angielskim. Nazwa ta została wybrana, aby podkreślić szybkość, sportowy charakter i elegancję samochodu, nawiązując do dziedzictwa marynarki wojennej.